Daję słowo.
Lidia Bogaczówna.
I Andrzej Popiel.
W zależności od tego, do kogo mówimy, zmienia się jak. Inaczej przecież przekazujemy nasze intencje dzieciom, inaczej obcokrajowcom, przełożonemu, specjaliście czy laikowi. Czyli ten sam tekst znaczy coś innego w zależności od tego, do kogo mówimy.
Tak, do kogo? Opowiem Państwu sytuację, jaką zauważyłam kiedyś na placu targowym. Idzie przede mną pani, pcha przed sobą wózek inwalidzki i z wielką czułością, mijając stoisko z ozdobami świątecznymi, mówi, nachylając się nad tym wózkiem: zobacz, o jakie piękne, a może kupimy coś? Mnie się bardzo podobają te żyłki świecące. Ojej, popatrz, a tutaj takie piękne bańki. Tak mi się żal zrobiło tego dziecka na wózku i pomyślałam sobie, że musi być bardzo małe jeszcze, bo nawet nie widać, znaczy nie wystaje zza wózka, a już taki doświadczony, wózek inwalidzki. Matka taka czuła. I tak myśląc, mijam tę panią i z ciekawości odwróciłam się delikatnie. A na wózku jest parę wypchanych, sfatygowanych reklamówek. Jak słowo potrafi zmylić, ale i obnażyć prawdę. Czasami nie trzeba na siłę grać dziwnego, zagrać dziwnie, żeby pokazać dziwnego człowieka. Wystarczy to samo słowo skierować tylko w innym kierunku, zaburzyć logikę sytuacji. Tekst, który mówimy, jest w tym momencie dla nas całym światem. Ma swój początek, środek, koniec. Możemy w nim zawrzeć samego siebie, swoje widzenie świata, swoje wartości, strachy, radości, doświadczenia. Tym tekstem pokazujemy siebie w środku, odkrywamy się. Mówimy, bo chcemy przekonać widza do tego, co dla nas ważne, przekonać go do naszego punktu widzenia, podzielić się swoimi spostrzeżeniami. Może go to zmieni, może go uratuje. Dlatego jeśli ten sam tekst będą mówić różni ludzie, to on będzie zupełnie czym innym. Będzie miał inne akcenty, bo każdy człowiek jest niepowtarzalny. Nawet bliźniaki jednojajowe mają oprócz identycznej powłoki różne charaktery.
Nie doceniamy mowy, bo mamy ją od kiedy tylko nauczymy się porozumiewać. Nie pamiętamy, jak było przed tym, kiedy jeszcze się jej nie nauczyliśmy. Ale popatrzmy na małe dzieci, z jaką radością wypowiadają kolejne nauczone słowa, jakie są dumne, że zaczynają się komunikować. Nawet biją sobie brawo, bo udało im się dopasować słowo do przedmiotu czy osoby. Przysłowie mówi: naucz się wszystkiego, potem zapomnij. Naucz się drogi, potem znajdź swoją.
Bądźmy przez chwilę dziećmi. Powinniśmy nauczyć się od początku każdego wyrazu, przyjrzeć mu się, co tak naprawdę znaczy, usłyszeć jakby pierwszy raz, zachwycić się jego melodią.
Przyjrzyjmy się wyrazowi abracadabra. Według Wikipedii prawdopodobnie pochodzi z języka aramejskiego, nie ma żadnego znaczenia. Z kolei Henryk Nicpoń w Wielkanocnej Magii Zaklęć pisze: sam zwrot pochodzi z języka łacińskiego lub francuskiego, który ma swoje korzenie właśnie w tych językach. Embrasse, uściśnij, ucałuj, kadawr, trup. Należy jednak zdawać sobie sprawę, że w tym przypadku słowo trup jest użyte jako synonim diabła, czyli bardziej poprawne byłoby przetłumaczenie powiedzenia idź w ramiona diabła lub pocałuj diabła. Jeszcze inni podają, że to starożytne zaklęcie gnostyczne z czasów biblijnych oznacza precz i chroniło przed złymi duchami. A co mamy w Harrym Potterze? Śmiercionośne zaklęcie niewybaczalne Adava Kedavra. Potocznie natomiast używane jest jako niezrozumiała plątanina słów. Tak mówimy, prawda? A to jakaś abracadabra. Jak to jakaś? Jaka plątanina słów? Przecież to jest magiczne słowo. Przecież to jest klucz do sezamów ze skarbami. Ten klucz otwiera skarbce, powoduje, że rzeczy znikają lub się pojawiają. Dlaczego? Bo nasze intencje nadają mu znaczenie.
Lubimy to słowo, bo kojarzy nam się z dzieciństwem, kiedy rodzice mówili tajemniczo abracadabra. I nagle zza ich pleców wyskakiwał lizak, samochodzik, balonik, bo przecież nam obiecali. Teraz obiecane słowo materializowało się.
I zapraszamy Państwa na jeszcze jeden, już ostatni odcinek.